Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym odczycie na moim kanale. Mam nadzieję, że czekaliście na ten odczyt. Dziś, kochani, co się dzieje u niego, u niej, tu i teraz, na ten moment, na tą chwilę. Zobaczymy, co tarot Wam tutaj pokaże, co będzie chciał Wam przekazać. Ja jak zawsze przypominam, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym, może nie z każdym musi rezonować. Ty jedyne, co powinieneś zrobić w tym momencie, powinnaś zrobić, zwizualizować osobę z Twojego serca, osobę z Twojej myśli, niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście. Kochani, wyobrażacie sobie osobę, myślicie o tej osobie, podczas gdy ja będę robiła odczyt dla Was. Odczyt tarota intuicyjny, przypominam, stawiam tarota intuicyjnego, niewyuczonego z tak zwanego wujka Google, jak to nieraz właśnie, yy, czyli moje, dla mnie karta kielichy może oznaczać zupełnie co innego, w zależności od tego, jaki przekaz ta karta mi da w moich myślach, jaką da mi informację. Kochani, co jeszcze? Z dniem jutrzejszym, to znaczy jutro mamy czwartek, zaczyna się promocja na odczyty u mnie do końca tygodnia, można się zapisywać na odczyty i będzie to promocja na analizę relacji między Wami. Część z Was może będzie chciała sobie zrobić aktualizację. Będzie przecena o połowę na tą analizę. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu do mnie. Wtedy zobaczycie, tam będzie analiza relacji i rozszerzona analiza relacji. Będą przecenione te dwa odczyty. Kochani, bez zbędnego przedłużania pokazuję Wam kartę do wyboru w dniu dzisiejszym. Dzisiaj mamy kartę numer jeden. Wy zastanówcie się, grafika karty powinna Ciebie przyciągać. Jeżeli karta numer jeden przyciąga Ciebie, wybierz kartę numer jeden jako przewodnika tego czytania. Jeżeli natomiast jest to karta numer dwa, jeżeli to ta karta przyciąga Ciebie, wybierz sobie tą kartę na przewodnika dzisiejszego odczytu i na tą właśnie kartę będę stawiała tarota dla Ciebie. Kochani, no to co? Pozostaje mi zaprosić Was do odczytu głównego. Jeżeli będzie Wam się odczyt podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie. Nie ukrywam, pozwala mi się to bardzo rozwijać w zakresie mm, moich filmów tutaj na YouTube. Kochani, zaczynamy. No i kochani, przede mną, przed Wami karta numer jeden, karta, którą sobie wybraliście. Ja najpierw jak zawsze sprawdzam uczucia tej osoby. Zaczynam od uczuć, ewentualnych myśli tej osoby, co czuje, co myśli. Pamiętajcie, karty działają w dwie strony, czyli mogą to być również Twoje uczucia w tarocie. Dla mnie, dla części z Was już widzę, że relacja jest skrywana.
Relacja jest ukrywana lub uczucia są skrywane. Ktoś zataja prawdziwe uczucia, prawdziwych uczuć nie chce wyjawić. Ta osoba co czuje, co myśli? Na ten moment myśli o Tobie bardzo. Dla części z Was wspomina Waszą relację, Waszą znajomość. Dla mnie wizualizuje spotkanie, relacje i Was obok siebie. Dla części z Was co czuje, co myśli. Ma nadzieję na spotkanie, ma nadzieję na to, że się dogadacie. Ma nadzieję na to, że coś z tego będzie. Tak mi w kartach tu przy Was wychodzi. Konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź dla Was. Nie widzę tutaj karty stricte miłości. Dla części z Was może to być relacja bardzo długoletnia, długotrwała, ponad rok, na pewno taka koło sześciu miesięcy. Jeżeli tak jest, te uczucia tutaj się przeradzają w jakiś rodzaj niespełnienia przy uczuciu, przy miłości, tak? Jeżeli jest to świeża relacja, nawet relacja jeszcze nad stricte platoniczna, za wcześnie jest na jakieś uczucia lub ta osoba po prostu uczucia skrywa. Wiecie? I chciałam zapytać, co się u niego, u niej dzieje teraz. Ta osoba myśli nad kontaktem z tobą, na odezwaniu, na, na to myśli o tym, aby się odezwać do ciebie, aby zaaranżować spotkanie, aby się spotkać. Jeżeli osoba mieszka daleko od ciebie, będzie to wiadomość, będzie to kontakt ze strony tej osoby, będzie to chęć zaplanowania najbliższych miesięcy przy was. Tak mi to wychodzi. Co się dzieje przy tej osobie? Ta osoba na ten moment będzie zmieniała miejsce zamieszkania, będzie się przeprowadzała, będzie zmieniała ewentualnie pracę, ale bardziej mi tu wychodzi, że zmiana otoczenia, zmiana miejsca zamieszkania. Ta osoba będzie chciała, ym, może nie będzie chciała, bardziej to, co się dzieje przy niej tu i teraz, y, układa swoje sprawy y, finansowe, y, układa swoje sprawy materialne, ale również, y, ale również widzę, że chce pomóc jakiejś osobie, przyjaciółce, przyjacielowi, komuś bliskiemu w pozałatwianiu jakichś spraw. Co się dzieje u niego, u niej? Na ten moment jest bałagan. Bałagan w życiu tej osoby bardzo duży i duże zmiany. Ta osoba chce zmian. Do zmian dąży, dążyć będzie. Dla mnie, wiecie, trochę ona tutaj manipuluje rzeczywistością. To jest osoba, która może nawet sobie sprawy z tego nie zdaje, ale świetnie wizualizuje i świetnie przyciąga do siebie to, czego pragnie. Kochani, jeszcze zobaczymy zamiar tej osoby do Ciebie. Jeżeli, powiem Wam tak, jeżeli jesteście w jakimś trójkącie miłosnym, to ta osoba odejdzie od partnera, partnerki, z którą jest obecnie. Jeżeli Ty jesteś też również lub tylko Ty, wyłącznie w takiej tutaj no, w takim, w takiej relacji, to Ty już się zastanawiasz nad tym, żeby również swoje życie zmienić, zostawić za plecami, żeby rozwiązać to, co szczęścia Ci nie daje. Jeżeli miałabym tu Wam podać znaki zodiaku, bo często prosicie o te znaki zodiaku, to pokazują mi się takie znaki zodiaku jak ryba, jak kochani byk, jak bliźniak, koziorożec. Albo Wy, albo osoba jest spod tego znaku lub oboje, ale oczywiście czytanie jest dla wszystkich znaków, z którymi ten odczyt rezonuje. Zamiary tej osoby. No i dużo Wam mówić nie muszę. Karta stricte mm, obszerna w wiadomości, jeżeli ogląda nas tyle osób. Jeżeli miałabym to postawić jednej osobie, to zamiarem tej osoby jest bycie z Tobą. E, rozwiązanie Waszych mm, jakby może nie tyle kłód, co przeszkód między Wami, pokonanie przeszkód między Wami, ale jednoznacznie ta osoba chce być z Tobą. Dla części z Was będzie to oznaczało początkowe wejście w romans, jednakże później em, przerodzi się to, no ta osoba nie ma zamiaru się z Tobą, jak powiem tak brzydko, zabawić, nie ma zamiaru, żebyś była jego, jej zabawką. Ona dąży do miłości, do uczucia w swoim życiu, tego szuka, bo w tym momencie w jej życiu szczęścia nie ma i ona szuka tego szczęścia. Szczęście chce znaleźć przy Tobie, czuje, że się dogadujecie, że jesteście na, ty, na tym samym jakby, patrzycie tak samo na przyszłość. Jeżeli jesteście, tu muszę zaznaczyć, w braku kontaktu lub relacja została zawieszona na jakiś czas, z różnych powodów nie wnikamy, bo tutaj nie pytamy o to kart. Karta pokazuje, iż ta osoba przemyśli sobie, potrzebuje tego czasu, żeby zauważyć, jak wiele znaczysz w jej życiu. Wiecie, nie wszystko od razu się dzieje, na wszystko musi nadejść odpowiedni czas i godzina. Kochani, to wyszło przy karcie numer jeden. Jeżeli jesteście zainteresowani lub również odsłuchanie, bo czasami przyciągają obie karty, odczytaniem drugiej karty, zapraszam do tego odczytu dla karty numer dwa. No i kochani, przede mną, przed Wami karta numer dwa. Tak samo pytamy na początku, jakie ma uczucia, ewentualne myśli osoba z Twojego serca, z Twojego życia. Sprawdzamy. Przypominam, jeżeli e, jesteście zainteresowani odczytem prywatnym, w tym promocją właśnie, która wchodzi od jutra u mnie, zapraszam. Wszelkie informacje, kontakt do mnie jest zawsze w opisie pod czytaniem lub gdzieś na początku filmu się umieszcza. Teraz nie przedłużam, ale już widzę, że część osób he, ogląda z poprzedniego odczytu, bo karta mi się bardzo powtarza, słuchajcie, bardzo. <clears throat> Z poprzedniego odczytu, to znaczy nie z, z pierwszej karty, tylko e, z poprzedniego filmiku sprzed dwóch dni.
Kochani, co czuje ta osoba? Ta osoba jest e, zdezorientowana przy uczuciu. Jest zła, jest rozczarowana, jest zasmucona. Jednocześnie e, nie straciła nadziei na poukładanie swojego życia. Jednocześnie chce się oczyścić z tego, co już było, na rzecz tego, co chce, żeby było w jej życiu. Chce zmian w swoim życiu. Chce dążyć do zmian, chce być osobą szczęśliwą. W tym momencie mm, może nie tyle jest osobą nieszczęśliwą, co po prostu jest zagubiona w tej rutynie dnia codziennego, zagubiła sama siebie, nie może siebie odnaleźć na nowo, jakby swoje cele, pragnienia, marzenia e, poświęciła na rzecz innych i tak mi to tutaj wychodzi, zapominając w zupełności o, sie, o, o sobie, tak? Karty mogą rezonować w dwie strony i Wy możecie też to tak odczuwać, że się zatraciliście dla kogoś, a zagubiliście siebie samych w środku swojej duszy. Dla części z Was, co czuje, co ta osoba czuje się tutaj oszukana przez kogoś, zmanipulowana. Ktoś tutaj, wiecie, rusza za sznurki, żeby ona jakichś ruchów wykonać nie mogła i musiała stać w miejscu. Jednakże ona już szuka rozwiązania dla tej sytuacji. Oczywiście wychodzi mi tutaj na boku, że ta osoba może albo być w jakiejś relacji tu i teraz, albo zakończać, zakończać pomału tą relację, jednakże może to też wpływać na nią rodzina. Matka, ojciec, dzieci dorosłe, bądź ogólnie status dzieci wpływa na jej życie. Czytanie jest czytaniem ogólnym, dlatego Wy musicie wyłapać te najważniejsze informacje dla siebie, tak? <clears throat> Co jeszcze teraz? Co się u niego, u niej dzieje w jej życiu tu i teraz? Zobaczymy. Hmm. Teraz widzę, że z odczytu korzystają też osoby z pierwszej karty. Kochani, co się dzieje u niego, u niej w życiu teraz? Jak u cyganki w tobołku mówią, tak? Tak w życiu tej osoby tu i teraz. Ta osoba potrzebuje mm, chwili dla siebie, odizolowania się od rzeczywistości. E, wiecie, tu jest skłonność do jakichś nałogów przy tej osobie. A części z was, z was może to być osoba uciekająca w alkohol, uciekająca w inne używki lub y, popadająca w niewierność. I tak mi to wychodzi, że ta osoba zamyka się w swoim własnym świecie, y, próbuje znaleźć rozwiązanie z pułapki, w której jest, pułapki życia. Dla części z Was ona mm, nie dostrzega, jak ważnymi osobami Wy jesteście w jego, jej życiu.
Naprawdę tak mi wychodzi. Za bardzo patrzy, wiecie, pod nogi, pod to, co jest wokół, zamiast przed siebie, przyszłościowo. Jakby jest tutaj zblokowana na tą przyszłość ta osoba. Stoi tak, wiecie, i nie umie się odnaleźć. Przy, przy tej osobie mm, nastąpi przełom, wrzesień, październik, ewentualnie koniec sierpnia, że w, w jej życiu zaczną przechodzić zmiany myśleniowe, takie, wiecie, rozwojowe, duchowe i ona dojdzie do wniosków, czego tak naprawdę chce. Na ten moment w jej życiu miłość przeplata się z nienawiścią, widzę karty niewierności, widzę karty nałogów, używek, widzę karty niespełnienia. Ogólnie, tak jak powiedziałam, jak u, to, u cyganki w tobołku, bardzo chaotyczne, niepoukładane, nieprzemyślane i dla tej osoby niespełnione życie tu i teraz. Ona szuka wszystkiego poza, mm, nie widzi tego, co ma przy, jakby przed sobą przyszłościowo, nie, nie rozważa waszej relacji, nie umie, na ten moment jest bardzo zblokowaną osobą, mimo że obojętne w jej życiu, obojętni nie jesteście. Wy próbujecie jakby, wy jesteście tak jak o, jak tutaj, tym kołem ratunkowym dla tej osoby, jesteście tym kołem ratunkowym, ale czy ta osoba przejrzy na oczy? Jeżeli chodzi o znaki zodiaku, skorpion, rak, kochani, bliźniak mi tu wychodzi i panna lub waga. Tak mi tu wychodzą znaki zodiaku. Kochani, no dobra, zobaczymy, jakie zamiary ma w waszą stronę. Na pewno do września za wiele przy tej osobie nie zdziałacie, bo ona musi najpierw w swoim życiu poukładać trochę spraw, pozamykać, porozwiązywać, żeby mogła docenić i skupić się na was. Widzę wspólnie spędzony czas, widzę wspólnie spędzony czas. Jednakże, kochani moi, dla części z Was będzie te, te parę miesięcy, tak jak mówię, przełom wrzesień, październik, ewentualnie do końca sierpnia, ta relacja będzie taka niespełniona dla Was, bo w zamiarze tej osoby niby jest chęć, ale nie ma konkretnego kroku zamiaru. Niby są możliwości, niby by mogła, ale jeszcze nie jest na to gotowa. Dlatego tu wszystko będzie zależało od tego, jak Wy też do tego podejdziecie. Karta rada tutaj dla Was jest, akurat wyszła, żebyście nie dali do końca sobą manipulować, żebyście jasno określali, na czym Wam w tej relacji znajomości zależy, żeby się od siebie nie odsuwać, a wykazać się zrozumieniem, rozmową i wiecie, i punktem zaczepienia wspóln- wspólnych doświadczeń, żeby ta osoba też wiedziała, że ma w Was wsparcie. Ale pamiętajcie, karty działają w dwie strony. Wy musicie też to wsparcie w pewnym momencie waszej znajomości odczuwać, bo jeżeli wy tego nie odczuwacie, no to czas przemyśleć relację, czas wrócić do początku lub zacząć od początku analizować waszą znajomość i wtedy skupić się na tym, co tu i teraz, jak rozwiązać to, bo oboje widać, że chcecie być razem.
Kochani, tak mi to przy Was wychodzi. Oczywiście, jeżeli odczyt Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, ślad po sobie, będzie mi niezmiernie miło. Ja się na ten moment z Wami żegnam. Z mojej strony wszystkiego co najlepsze dla Was, kochani. Oczywiście będę się tu powtarzać, ale jeżeli ktoś nie jakby przewinął początek, od jutra wchodzą odczyty prywatne w promocyjnej cenie. Do końca tygodnia można się zapisywać, czyli do niedzieli. Ja Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, kochani, jeszcze raz ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odczycie. Cześć!